Nasza kochana szkoło, nasza kochana Chełmżo, kochani nauczyciele, licealiści, my absolwenci, kochamy Was i pozdrawiamy. Wracamy tu, niejednokrotnie już tu na tej sali byłem i zawsze cieszę się tym, że znowu odwiedzam moją młodość, moje dzieciństwo, którą miałem przyjemność w jednej z książek opisać, chociaż troszeczkę. Mam przyjemność przedstawić moich kolegów z ławki szkolnej, chociaż jest ich mało, wczoraj było więcej, z różnych przyczyn nie zjawili się, ale wszyscy pozdrawiają. Ci, co nawet nie mogli przyjechać, dzwonili do mnie, pozdrawiają. Cieszą się, że jesteśmy tutaj z wami. Magister inżynier Wiśniewski Zdzisław, leśniczy, leśnik. Całe życie chodził po lesie z dwururką, dlatego tak dobrze wygląda. Kwiaty, kwiaty i od kobiet to jest nasze najpiękniejsze przeżycie. Dostać kwiaty od kobiet. Chciałbym przypomnieć, że za moich czasów był taki zwyczaj, że młodsze roczniki na maturze, po maturze w klapy nam takie róże właśnie wpinały. I była też taka, która okazało się, że ja nie wiedziałem, a ona mnie kocha. I też przyleciała z tymi różami. Major Wojska Polskiego, specjalista radiolokacji, Leonard Kujaciński. Trochę napromieniowany, w nocy nam świeci.
No, muszę powiedzieć w tym momencie, że nasz rocznik, wszyscy, i to ku waszej pamięci, zdaliśmy studia. Wszyscy byliśmy i jesteśmy, bo niektórzy odeszli na wieczną wachtę po studiach. Także tego wam życzę. To świadczy o wysokim poziomie tego liceum. Wyobraźcie sobie, że byli tu tacy ludzie jak mój kolega, który też pozdrawia, Marek Winiarzewski, który tu na tej scenie śpiewał, a potem śpiewał pierwszy tenor Opery Poznańskiej. Są tacy, którzy doszli do prokuratury i byli w prokuraturze generalnej, potem w Ministerstwie Sprawiedliwości, jak Piotr Wiśniewski. I wielu, wielu bardzo wysoko usytuowanych przez to, że tu skończyli liceum, przez to, że tu zostali wychowani w tej kochanej naszej Chełmży. Proszę, chciałbym panią dyrektor, jeśli można, wręczyć moje książki. Moje książki. Kolejna książka ma 2 tygodnie. Jest to kolejna książka moja, Pilot Morski. Już wręczyłem 3 książki, napisałem 5, i jeśli można. Życie marynarskie jest w bibliotece. Tutaj prawdziwe historie opisane. Moje marynarskie życie. Następnie Liga Morska, moja Liga, moja Odra opisane. Życie flisackie moje na Odrze. Następnie Pilot Morski, czyli moje życie pilota morskiego. Jak widzicie, mam więcej żyć niż jedno. Pani dyrektor, do tego są jeszcze 3 płyty. 3 płyty, które tam mam, które pokazują to życie moje ku pamięci dla przyszłych kapitanów żeglugi wielkiej, żeby wiedzieli, jak to wygląda. Jest tu płyta do pilota morskiego, jest płyta, jak to było na studiach PSN i jest też płyta, którą chciałbym potem, jak mi pozwolą, puścić i pokazać 11 minut płyty, która jest specjalnie przygotowana do najwyższej międzynarodowej nagrody Konrada. Jest to nagroda przydzielana przez 56 laureatów tej nagrody, między innymi król Norwegii.
Widzicie, jak daleko głosować będą 56 na całym świecie na moją nominację. I ta płyta pokazuje dlaczego. I to chciałbym te 11 minut, jeśli kiedy, nie wiem kiedy, ale może teraz puścić, a pani dyrektor wręczyć te książki. Niech to ludzie czytają, bo podobno najlepiej teraz obrazki tylko oglądać.